Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Ghost Recon Breakpoint. Moi drodzy, wyruszamy obecnie z naszego huba, gdzie ostatnio żeśmy ruszyli dosyć mocno fabułę do przodu, w sensie, znaczy mocno, no.
You ready for this fight? We just want to live in peace.
Dostaliśmy w końcu normalne misje, dostaliśmy możliwość dobrania sobie ekipy ze sobą, uzupełniliśmy zapas amunicji, no i słuchajcie, ruszamy na akcję.
Don't forget.
Mamy to nieco do roboty, musimy spróbować opuścić wyspę. No i jeszcze sporo innych rzeczy do, do roboty jest. Oczywiście jeszcze w międzyczasie będziemy dostać dodatkowe misje, ale to zobaczycie w swoim e, odpowiednim momencie. Dobra, wychodzimy stąd. Co mi tu? A, możemy też sobie od razu dostosować. E, to już żeśmy robili. A, z przewodnikiem lub bez przewodnika. To jest to, o czym wam mówiłem ostatnio, czyli te znaczniki, czy mają być, czy też nie, czy też mamy mieć po prostu wskazówki, gdzieś to się znajduje. Dobra, ale z przewodnikiem będzie nam po prostu szybciej i łatwiej, ze względu na to, że nagrywam gameplay. Jakby nie było. Możemy też sobie zostawić tutaj parametry świata. Tak jest. Mm. A więc możemy zadecydować, na jakich warunkach się będziemy bawić. A więc tak, możemy sobie obniżyć ilość... E, mm, możemy obniżyć sobie ilość dronów, które będą nam się tutaj pojawiać. To by było całkiem niezłe. Możemy też ogólnie parametr wydarzenia. Możemy sobie zrobić na przykład, o, misje z, termi- z terminatorami będą. Mm, jakąś broń będziemy mieli do walki z terminatorami. Możemy też zrobić sobie opór. Redakcji buntowników na Aurorze. Powinno być Aurorze, Auror, Auroi. Ja już sam nie wiem, jak to czytać. Chyba sami nie wiedzą do końca. Mm, dobra. Dobra, weźmy sobie ten opór. Ogólnie nie będzie tutaj em, patroli, e, pa, patroli takich tych e, samolotów bezzałogowych. No i tu mamy e, też e, patrole śmigłowców będą się odbywać, bo to czasem uatrakcyjnia naszą zabawę. Jestem ciekaw, jaki tu będzie ten ostatni motyw, e, parametr świata do odkrycia. To może być ciekawe. Ale to, że będzie działać tutaj ruch oporu, to myślę, że będzie ciekawsze. Dobra, mam nadzieję, że będzie troszkę więcej akcji. Dobra, zastosujmy zmiany. Dobra. <clears throat> Ok, tu jest nasza ekipa. A więc słuchajcie, jesteśmy.
Dobra, mamy się zapakować do śmigłowca. W ogóle to zobaczmy sobie, jak ten, ten świat wygląda. Tutaj mamy oczywiście sektory i to nam pokazuje, jakie misje tutaj mamy e, poodkrywane. Wysłuchaj pułkownika Mitchella. Ale to jest gdzieś tam w pizdu daleko. Niż zasobniki. Okej. Okay. Że tu sporo rzeczy jest do roboty. Zaginiony w akcji. Dobra, moi drodzy. Na razie zostaniemy tutaj na tym obszarze. Będziemy tutaj wykonywać misję. Co tutaj jest? Jest jakieś wydarzenie. Dobra. Mm, odebrano transmisję od renegatów. Dobra, słuchajcie, cofnijmy się, zobaczymy. Może coś z tego wyjdzie. Dołącz do ruchu oporu. Może będzie ciekawiej. Zobaczymy. Taka jest naprawdę, jest mega rozbudowana. Szkoda, że kurde wszyscy wieszali psy na nią. Znaczy, ja wiem, że ona była w strasznym stanie rok temu, kiedy wychodziła. Jeszcze gdyby ona wyszła teraz, albo na przykład pół roku później, to by byłaby o wiele, wiele lepszą grą niż jest. I niż była wówczas. Coś tu jeszcze przez to radio można zrobić.
You ever wonder what's on the other side?
To anyone listening, this is Haruhi Ito speaking for the Outcasts. We stand against Sentinel's illegal occupation of Auroa. They struck one of our safe sites with massive force. Casualties are... well, it's bad. Those wannabe fascists took a lot of good people from us. Engineers, scientists, people who gave up their cushy lives to fight tyranny. They won't stop until we're wiped out. But no matter the cost, we'll never stop fighting for the people. We'll show Sentinel that we don't break. We are the resistance. We're mobilizing for targeted strikes against their forces. We can't screw this up. We call on all of Auroa to join us. Separated, Sentinel wins. But united, we cannot be defeated.
No dobra, zobaczymy.
You ever think this is how your life would go? Never mind.
Well, Root Squad, here we are. Pretty glad you're with us. Stone's really depleted.
Our numbers. We have to hit Sentinel hard and fast. I picked targets that should make a difference. My people can brief you on the ground.
Copy all. I gotta say, you really stepped up your game.
Well, we have a lot of work to do.
Dobra, więc będziemy mieli po prostu dodatkowe cele do rozwalania
Ito and her people are gonna need help.
po drodze i to mi pasuje, bo to zawsze dodatkowe misje, wiecie, dodatkowe exp, dodatkowe hajsy. Dodatkowa okazja do zrobienia rozpierduchy. Dobra, na razie ruszmy troszkę fabułę do przodu. Kontratak, mamy tutaj całą masę misji. Tutaj nasza ekipa ładnie czekała. Weźmiemy sobie ten śmigłowiec, chociaż ja nie jestem zwolennikiem używania pojazdów w tej grze. Bo naprawdę sporo rzeczy się omija, naprawdę. Lata się troszkę inaczej niż yy, na przykład w G T A. Ale lata się fajnie, lata się mniej więcej tak samo jak... Yy... Znaczy, to, znaczy model lotu jest dokładnie taki sam jak był w, w Wildlands. Dobra. Biwaki musimy odkrywać. Jezu, strój. Dobra, tutaj mamy naszą ekipę. To mu się tutaj broń to czytała. A jednak dobra jest. Dobra, możemy tutaj sobie zmieniać ich wygląd i w ogóle wiele, wiele różnych aspektów, także i wyposażenie. Ona wektora używa. Oczywiście do tego są nam potrzebne schematy. Tak więc to wiele tłumaczy. Ja tutaj nie będę za bardzo nic zmieniał. Każdy się specjalizuje się w nieco innej działalności, więc może z czasem będziemy mieli więcej schematów, się tym będę zajmował nieco bardziej. Bo tak naprawdę gdybyśmy chcieli dobrze zbadać ten świat, no to byśmy musieli co chwilę tutaj lądować, oczyszczać teren i, i iść dalej. Owszem, śmigłowiec jest przydatny, ale... Wow, ktoś tu strzela. Słyszałem strzały przed chwilą.
A lądujemy sobie tutaj, bo tutaj coś jest. We wszystkich tych miejscach coś jest do zebrania, tak więc naprawdę warto jest przystać. Słyszę strzały cały czas. Więc warto się, warto się zatrzymać, warto się rozejrzeć. Tam się jakieś akcje dzieją. Ej, o kurde, odpaliłem skilla. Nie chciałem tego, ale trudno.
Watch for civilians. Hold up. Bad guys nearby. All clear here.
Wow. Dobra, zdobyliśmy poziom. Widzę, że tutaj rebelianci działają. Normalnie by ich nie było, gdybym nie włączył tego, tej opcji ruchu oporu. Jezus, jak oni tam nawalają. Jak będziecie tak ostro działać, to ja nie wiem, czy ja was tutaj chcę. Zawsze mogę zmienić ustawienie świata. Dobra, droniasty. To jest naprawdę nieźle rozwinięty. Od samego początku praktycznie. Tam jakieś informacje. Oni go na pewno zabiją zaraz.
Enemy helo inbound. Stay low.
Wow. Kurde.
Time to earn our money!
Kurde, jaka wojna tu jest.
Enemy chopper bugged out. We're clear. Investigate anything that seems useful.
Tutaj też są jakieś dane.
Good work, everyone! They know they can't tangle with us!
Dobra, ja to chcę zbadać. Nie, nie podmieniaj broni. Tylko zbadaj. Możemy też oczywiście ciała przenosić, to też jest istotne.
We will win this war!
Dobra, części do broni czy broń? Ja bym wolał części do broni. Żebyśmy się dowiedzieli, gdzie są. W której bazie. To jest Akaczyk. Tam ci się sobie poradzili z tymi rebeliantami. Idziemy zgarnąć te informacje.
Quiet, they know we're here.
Co się dzieje?
Dobra, powaliłem go. Tutaj na szczęście nie jest tak, że łatwo jest zabić tych kolesi, którzy mają jakieś informacje i zazwyczaj padają ranni na ziemię. Tam znowu jakieś walki trwają. Dobra, przesłuchajmy go. Nie, ja nie chciałem. Przesłuchaj. Jezus, nie bij typa.
<clears throat> All right, asshole. I'm gonna ask this once and only once. Where's Walker?
I got nothing more to say. Please, don't hurt me.
Dobra, nic mi nie powiedział za bardzo. O, zdobyliśmy manierkę. Jezus, ale się tu dzieje. Zobaczymy. Auk, ten auk mnie kusi strasznie. Dobra, trzy kilometry stąd. <clears throat> Że jakaś chrypka mnie dopada. To nie jest dobry objaw. Tutaj coś jest przed nami. Musimy to zbadać.
Ugh. Ugh.
Czy to jest to, gdzie byliśmy, czy to jest coś zupełnie innego? Takie pytanie. Gleba, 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 śmigłowiec. Leżąc możemy... A to nasi. Leżąc możemy... Myślałem, że to przeciwnik. Czyli oni z tego śmigłowca ich atakują. Ostro, ostro. Co, schodzą do lądowania, czy tak tylko się z nimi bawią?
Watch your fire, we got civilians.
Dobra, załatwić go.
Boss, take out the back.
Też trzeba uważać, bo podobno tutaj są cywile. Ktoś tu jeszcze jest? Nie, na szczęście. Czy oni tak ostro tutaj będą działać, to ja nie wiem, czy to jest dobre. Gleba, pojazd. Czy zaraz może być po nich? Problem jest taki, że oni ściągają na siebie strasznie dużo uwagi. Niezbyt mi się to podoba. Niezła strefa wojny. Jesus.
Fuck! It's go time!
Boże, jaka tutaj rzeź. Na razie nie podoba mi się to za bardzo. Nie jestem chyba zadowolony z obrotu sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy. Gdzieś tu jest skrzynia z bronią. Tam u góry, dobra. Jak się tam... A, schody są. Ci kurde cały czas do nich naparzają. To jest dramat jakiś. Bren. <laughs> No nie, no Bren nie jest lepszy niż moja snajperka. Nie, nie, nie.
Civvies around, do not engage them.
Jakieś banany zbieramy po drodze, panie. No dobra. Tutaj też, też coś jest, jakieś zabudowania przed nami.
Ja się tylko boję, że oni ściągną zbyt dużo uwagi przeciwnika na nas.
We need to gather any intel we can find.
No, a to są chyba ule. Tam ci gdzieś tam są, ale chyba daleko. Zbadajmy te informacje. Biwak nowy. Biwaki są spoko, bo umożliwiają szybką podróż, ale to już mówiłem. Tutaj co mamy? Hajsy. I rzeczy do ulepszenia broni. Kurde, ci tu ciągle latają, denerwują mnie.
We got civilians in the area. Careful.
Fajne jest to, że ten brud się osadza na tych ciuchach.
You got a gift.
Noż, Jezus. Dobra, mam go. Dobra, nie mam za dużo hałasu moim zdaniem. Ale już przeżyję do końca tego odcinka. Pomiędzy odcinkami to wyłączę, bo tak się nie da, tak się nie da. To się zamieni, <laughs> coś się dzieje, po prostu jedna regularna wojna. Dobra, co my tu mamy dalej? Tu jest cały czas pełno miejscówek do zbadania. Tu interesuje strzały pojedyncze jednak chyba bardziej.
No kurde, oni wszędzie są. Strasznie daleki zasięg ma ten dron. Tylko słychać, jak się obija pomiędzy gałęziami. Dobra, widzę ich.
Rog, getting in position. All set. Killed him.
Dobra, zdjęci. No i kurde, bym chciał, wiecie, działać po cichu tutaj, a nie, kurde, wiecie, w pełnych zbrojach i z trębaczem. Owszem, fajnie, bo nie odwracają ich uwagę, ale ja bym wolał, żeby oni byli spokojni i stali sobie w miejscu i czekali na mój strzał, niż żebym ja miał, kurde, latać i próbować ich trafić. To jest strasznie upierdliwe. Dobra, cóż to za miejscówka przed nami? Tych miejscówek tutaj są setki, tu jest naprawdę, jest co robić. To są różne te miejscówki mieszkalne, porzucone w trakcie tego, co się tutaj działo. Ale to jest pusto. O, taki sam jak mam. Nic to nie zmienia. Już jak oni będą tak latać, to ja przecież tutaj nic nie zrobię kompletnie. Patrz, już prolatują i już zacznę, zacznę do nich walić. No po prostu dramat. To się trochę mija z celem.
No są fajni, bo odwracają ich uwagę, ale moim zdaniem to nie o to chodzi w tej grze. Akacz. Dobra, amunicja, amunicja. A mamy tu jakieś dane. Mm, dobra, ja bym chciał sobie tutaj co nieco pozmieniać. To bym chciał zmienić. Ja bym tutaj potrzebował... Lornetka mi nie jest za bardzo potrzebna, jak mam snajperkę. Granat wywiadowczy. Hmm, dron do strzałów synchronicznych. To się może przydać. Szkoda, że nie mam jeszcze C cztery. Ale mamy minę. Min-, z miny już można coś, coś, coś pokombinować. Cóż tu mamy zadane? To jest wszystko istotne, kurde. O, schemat Auga, gdzie jest? Dobra, my się musimy kierować w tą stronę. Tutaj mamy jakąś bazę większą do ogarnięcia. My będziemy się kierować tutaj. No i tak wiecie, z punktu do punktu w zasadzie się przemieszcza w tej grze, na terenie, który nie znamy, bo normalnie to wiecie, szybka podróż do najbliższego, do najbliższego punktu biwakowego i, i jedziemy z tym. Oni tam, kurde, ciągle ich po prostu maltretują. O kurde, tu jest ciężki koleś. Ten koleś potrafi wytrzymać dwa headshoty, trzeba na niego uważać. On ma ciężki pancerz, więc trzeba trafić w głowę. Innej opcji nie ma za bardzo.
Maneuvering now, boss.
Nawala w ten śmigłowiec. Uwaga, chi, a bum.
Solid work.
Tak też można właśnie strzałem synchronicznym go załatwić. Do niego zawsze mam jakieś zasoby jeszcze. O, soczewka i R K M. Dobra, słuchajcie, zastępuję.
Potrzebuję cięższą broń w naszej ekipie. Mam pistolet, mam snajperkę i myślę, że to mi wystarczy, jeśli chodzi o... Wyczyśćmy go sobie. Mm, to nam wystarczy, jeśli chodzi o y, działania sk- skryte. Dobra, niech będzie ten celownik, chwyt przedni, dobra, okej. Niestety nie możemy używać y, z tą bronią y, granatnika, znaczy tego, jest tłumika. Ale w sytuacjach krytycznych, kiedy trzeba będzie naprawdę przywalić komuś, to będzie on niezastąpiony, mam wrażenie. Jeszcze jakiej tam amunicji zużywasz? siedem sześćdziesiąt dwa. I tu się pojawia drobny problem, bo tą amunicję zużywa moja, yy, mój D R M, więc mój karabinek wyborowy. Tutaj pociągi normalnie jeżdżą. W sumie jestem ciekaw, czy dałoby się tutaj zaminować na przykład ten przejazd, żeby pociąg wleciał na minie w powietrze. Na pewno spróbujemy coś takiego zrobić. Zaraz sam was zestrzelę, będziecie mi tu robić taki hałas. Dobra, słuchajcie, myślę, że dalej pójdziemy już w następnym odcinku, bo jak wyłączę tą cholerny ruch oporu, bo to się nie da tak, nie da się po prostu. Oni cały czas mi tutaj wercą nad głową, to jest wkurzające. Dobrze, słuchajcie, mam nadzieję, że się dzisiaj podobało. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.